Ten, ten pierwszy okres naszego wzrastania do piątego, do dziesiątego roku życia to był ten moment, w którym to się w nas ukształtowało.
Myśmy to skanowali. Ja zawsze mówię o dzieciach, że są świetnymi obserwatorem, obserwatorami, ale kiepskimi interpretatorami. Czyli e, jeżeli masz okazję w sobie pogadać potem z rodzicami już jako dorosły, kształtowany człowiek i, i zapytać, ale jak to dokładnie było?
Mhm.
Bo pamiętasz to jako dziecko. I prze, prze, przefiltrowywałeś to jak przez filtr dziecka. No na przykład, że chciałeś jakiś super samochód, a rodzice ci go nie kupili. No i oj, źli rodzice i tak dalej. No a wtedy dowiadujesz się, że było tak cienko z budżetem, żeby wybór albo kupić ci samochód, albo kupić ci buciki na zimę. I kupili ci buciki na zimę z wielkim bólem, nie dali ci tego samochodu, a nie dlatego, że chcieli cię kształtować w jakiś sposób albo, albo nauczyć cię czekać i tak dalej, nie?
Cierpliwości, że ci coś będą odmawiali.
Dokładnie. Dokładnie, dokładnie. Więc ja w ogóle namawiam dorosłych, osoby dorosłe do takich pogłębionych rozmów z rodzicami, które można rozpocząć pytaniem: ciężko było?
Cała rozmowa dostępna na kanale Odbudowani. Zapraszam, Karol Gnat.